Tutaj opowiemy Wam wraz z Kasią o dalszych fazach porodu, drugiej, trzeciej i czwartej. O tym, czym jest nieodpępnienie i o tym, jak może pomóc Wam położna w ostatniej fazie porodu. Wszystkie z nas, y, które przeżyły poród i przygotowywały się do porodu, bały się go. I niezależnie, czy to był pierwszy poród, drugi, trzeci czy kolejny, to porodu zawsze się boimy.
Mhm. Mhm.
I też niezależnie od tego, czy to cięcie cesarskie, czy poród naturalny. Ale y, ja powiem szczerze, przy swoim pierwszym porodzie, który był porodem naturalnym, y, miałam cudowną położną, bez której bym nie urodziła na pewno, ale mimo że byłam już po medycynie, y, takich informacji na temat y, bólu y, i tego, jak kobieta go przetwarza, jak on się zmienia i tak dalej, nie miałam.
Mhm.
A powiem szczerze, że jestem przekonana, że bardzo by mi to pomogło. Takie, byłabym bardziej świadoma i lepiej by mi się rodziło, gdybym wiedziała, że no, co mnie czeka, nie?
Mhm. Mhm.
Także no, myślę, że te informacje dla wszystkich dziewczyn, które się przygotowują do porodu, są po prostu kluczowe.
Mhm. Przede wszystkim szukać, tak? Bo ten, te podłoże bólu w porodzie, ono ma swój cel.
Że ten,
To jest jedyny ból, który odczuwamy w naszym życiu i który ma sens.
który jest dobrym bólem, tak kiedyś powiedziałaś, że to jest dobry ból.
Który jest dobrym bólem. I to trochę, mm, trochę ciężko, tak, to jest dobry ból i jakby z jednej strony mm, ciężko tutaj mówić, tak, o cierpieniu, o bólu w momencie, kiedy mamy z tego taki fajny efekt, no ale jest, no nic, nic innego z tym, tak, tak.
Jakoś tak to natura rozwiązała, że tak to wygląda, nie? Czasem e, jeszcze inna taka rzecz, którą trudno jest sobie wyobrazić, to szczególnie dzieci e, zadają potem pytania, e, jak to jest możliwe, że przez tak wąskie ujście e, wychodzi taka wielka głowa, prawda?
Mhm.
Jak natura to w ogóle e, przygotowała, e, że tak się dzieje, że to jest w stanie się zrobić, stać.
Mhm. Tak, to jest niesamowite. To jest po prostu magia naszego ciała, dlatego że drugi okres porodu, on już skupia się właśnie na przejściu przez kanał rodny, otwarcie mięśni na miednicy, po to, żeby dziecko urodziło się znowu, tak, bezpiecznie, żeby przeszło przez ten kanał. I tutaj znowu kobiety bardzo się obawiają, czy będą miały nacięte krocze, czy będzie ochrona tego krocza.
Mhm.
Warto z kroczem na pewno pracować też w tym okresie przed porodem. Możemy masować to krocze przy użyciu olejków i z mojej praktyki też tak jest, że jeżeli trafia na porodówkę kobieta, czy w porodzie domowym jest kobieta, która pracowała ze swoim kroczem, te krocze całkowicie inaczej się zachowuje. Mnie jako położnej jest dużo łatwiej, żeby to krocze ochronić. Jeżeli nie było takiej możliwości, kobieta o tym nie wiedziała, To znowu pracujemy, tak, z tym kroczem. Stąd takie, tak ważne jest, żeby tak, pracujemy w trakcie porodu i y, na przykład nie stosujemy teraz parcia kierowanego, czyli tego, a teraz nabierz powietrza i przyj, wymień powietrze, przyj.
Znaczy w czasie porodu. Mhm. Mhm.
Dlatego, że dziecko i tak się urodzi, ono i tak będzie schodziło tak, czy będziemy to robić, czy nie.
Czy będziemy przeć, czy nie?
Znowu jest transformacja włókien w macicy i one z tych, które rozwierały nam tą szyjkę, teraz będą dziecko spychały w dół.
Hmm.
I tutaj mm, fajnie jest znowu, jeżeli kobieta pracuje z oddechem, jeżeli mm, ma taką potrzebę właśnie parcia, krzyku, żeby ona to robiła na tak zwanym otwartym gardle, na otwartej głośni. Nie zamykała się nam tutaj, w tej okolicy, żeby nie napinała nam szczęk, tylko żeby robiła to nisko. Bardzo często prosimy kobiety, żeby muczały, tak, mruczały, bo to są wszystko niskie dźwięki idące z przepony i przepona w tym momencie będzie nam pomagała, ale dziecko będzie powoli schodziło w tym kanale rodnym, yy, otwierając nam te tkanki.
Mhm. Nie będzie za szybko wypychane.
Nie będzie za szybko, no bo dla dziecka takie szybkie przejście przez kanał rodny to też nie jest dobre, bo ta zmiana ciśnienia jest bardzo duża.
Mhm.
I żeby zabezpieczyć to dziecko, proponujemy, żeby mama robiła to w sposób spontaniczny, czyli kiedy już nie potrafi wytrzymać, to wtedy popiera tak, jak ona czuje.
Czyli ten poród jakby prowadzony w sposób taki naturalny, że tak powiem, podążanie za tym, jak on się stopniowo, naturalnie rozwija, jest bardzo ważne do ochrony krocza, żeby nam nie pękło, czy żeby nie trzeba było go naciąć. Powiedz mi, Kasia, co wy robicie jako położne, co możecie zrobić w trakcie samego porodu, jeżeli kobieta wcześniej nie, nie wiedziała, że trzeba przygotować, nie przygotowywała tego krocza? Czy można coś jeszcze zrobić w okresie samego porodu?
Oczywiście, że tak. I tutaj praca z ciałem, żeby mogła przyjmować swobodne pozycje, żeby mogła zachowywać się tak, jak czuje.
Czyli nie leżenie na plecach?
Na pewno nie leżenie na plecach i też zachęcanie ją do tego, żeby w miarę możliwości pracowała z wydechem. Jeżeli ma taką chęć, potrzebę, żeby sobie krzyknąć, to też, żeby nie robiła tego na wysokich tonach, tylko nisko, na otwartej głośni, na otwartym gardle, rozluźnionej szczęce, dlatego że jest tak, że jeżeli szczęka jest napięta, to mamy też napięte mięśnie na miednicy, a my chcemy, żeby mięśnie na miednicy się otworzyły. I wtedy na przykład zachęcamy kobiety do muczenia, do wydawania właśnie tych niskich tonów, do mruczenia i razem z tymi wygodnymi pozycjami, no bo też nie rodzimy na plecach, bo pozycja na plecach to jest pozycja, gdzie dochodzi typowo do obciążenia krocza i rodzimy pod górkę, tak? No bo mamy tą krzywiznę kręgosłupa jeszcze, kość, tutaj ten końcowy odcinek, on się przecież kieruje do góry, tak?
Tak.
A on w porodzie nam się musi nawet do trzydziestu stopni odgiąć, żeby wpuścić główkę.
Więc jeżeli mamy taki powolny poród, znaczy może nie powolny, taki w swoim tempie idący, nie napędzający go właśnie tym parciem kierowanym, nabierz powietrza, przyj, tylko tak jak kobieta czuje, to chronimy główkę dziecka, no bo nie pozwalamy na to, żeby szybko przemieściła się przez ten kanał rodny. Mamy, nie mamy takiego ucisku tkanki szybkiego, mocnego, tylko delikatnie głowa nam rozpycha tkankę, chroniąc ją, chroniąc tkanki matki też dodatkowo, no i pozycje wertykalne, te, w których pracujemy z siłą ciężkości. Czyli to jest pozycja klęcząca, kolankowo-łokciowa, stojąca, pozycja na boku, to też jest pozycja hmm. wertykalna, chociaż mogłoby nam się wydawać, że nie. Nie, typowo tą pozycją najmniej pożądaną to jest ta, gdzie leżymy na plecach, podciągamy te nogi na siebie, ciągniemy nogi na siebie, no bo wtedy jeszcze...
Czyli ta najczęściej stosowana <laughs> dotychczas w zasadzie.
Tak, ale na szczęście coraz więcej położnych decyduje się na to, żeby jednak przyjmować te porody w pozycjach wertykalnych, z tym zaangażowaniem matki, tam gdzie ona jest tą siłą sprawczą.
Mhm.
I mamy, mamy coraz lepsze osiągnięcia, bo naprawdę ten odsetek nacięć krocza spada, bo kiedyś uważano, że nacinając krocze będziemy je chronić przed pęknięciem trzeciego, czwartego stopnia.
Tak.
Na dzień dzisiejszy wiemy, że bardzo często mamy nacięte krocze i mamy i tak obrażenia trzeciego, czwartego stopnia. Jest pewna grupa kobiet, bardzo niewielki procent, która takie pęknięcie może mieć.
Mhm.
I to naprawdę nie zdarza się często. W szpitalu, w którym ja pracuję, w zeszłym roku nie miałyśmy ani jednego pęknięcia czwartego stopnia, były dwa pęknięcia trzeciego stopnia.
No to i tak jest mega sukces, nie? Bo to jest bardzo niewiele.
Tak, i z tego co kojarzę, robiąc analizę tego porodu, bo bardzo często z koleżankami rozmawiamy o tych porodach, było tam obciążenie po prostu częstymi infekcjami w ciąży.
Mhm. Mhm.
Czyli to jest coś, na co my, na co my nie mamy wpływu.
Już nie macie wpływu. Ale w czasie samego porodu jeszcze moż-, y, możesz robić jakieś okłady na krocze, y, też wmasować, y, substancje nawilżające, prawda?
Tak, tak. Tak, najczęściej stosujemy parafinę i ciepłe okłady, które powodują rozluźnienie tej tkanki, a parafina powoduje, że mamy poślizg, że to dziecko po prostu łagodniej przechodzi nam przez ten kanał rodny.
Mhm. A idealnie jest, kiedy mama jeszcze przed porodem, e, odpowiednio wcześnie zacznie to krocze przygotować. Jakbyś mogła kilka słów powiedzieć, bo to nie jest jakaś skomplikowana procedura, prawda?
Tak.
Jest to w sumie zabieg bardzo prosty.
Nie.
Kiedy go zacząć i jak go robić?
Tak. Zaczynamy go w okolicach trzydziestego ósmego tygodnia ciąży i na przykład stosujemy do niego olej ze słodkich migdałów bądź olej z wiesiołka. Smarujemy sobie palce i po prostu wykonując taki ruch łódeczkowy, Mas- wmasowujemy ten olejek, robiąc delikatny nacisk na tkankę. Bardzo delikatny, żeby oswajać się też z tym uczuciem, które nam się tutaj pojawia, dlatego że przy porodzie mówimy o tak zwanym fire ring, czyli w momencie, kiedy ta główka przechodzi, to jest bardzo duże uczucie pieczenia, palenia i więc my tutaj już oswajamy sobie jakby tą okolicę z tym uczuciem. Jak już urodzimy dziecko, to mamy do czynienia z trzecim okresem porodu, ale jest już on na pewno mniej bolesny i krótszy, bo to jest okres, kiedy musimy jeszcze urodzić łożysko. Po odpępnieniu dziecka rodzimy łożysko i tutaj jakby mamy ten czas porodu już prawie domknięty i mama potem kontynuuje ten bezpośredni połóg, czyli tak zwany czwarty okres porodu już z dzieckiem na klatce piersiowej, przystawiając się do piersi.
Tak, już myśli całkiem o czym innym.
Tak, nie pamiętając już prawie tego bólu, bo w trakcie, kiedy dziecko się już urodzi, jego ciałko przejdzie przez kanał rodny, dajemy mamie dziecko na klatkę piersiową i wtedy dochodzi do wyrzutu endorfin.
Tak.
Czyli to wszystko powoduje, że na naszych wspomnieniach z porodu kładzie się taka mgła trochę pamięciowa, że my wiemy, że bolało, ale już nie do końca jesteśmy w stanie to odtworzyć.
Tak.
I czasem zdarza się, że poród, kobieta jeszcze przez te pierwsze kilka tygodni, do trzech miesięcy może postrzegać to jako jakieś trudne doświadczenie, ale większość kobiet po trzecim miesiącu mówi o tym, że to było jednak dobre, wzmacniające doświadczenie w ich życiu. No i dzięki temu też decydują się na kolejne dziecko, no bo gdybyśmy jednak pamiętały ten ból, wiedziały jak to było, no to byłoby nam się trudniej zdecydować na kolejne dziecko.
Zdecydowanie. A tego czwartego okresu porodu, to powiem szczerze, ja ze swojego doświadczenia, mimo właśnie też no, konieczności szycia krocza niestety i tak dalej, to już tego w ogóle nie pamiętam, bo po prostu ta euforia, trzymając to swoje dzieciątko wymarzone, jest tak ogromna, że tego się nie da po prostu opisać.
Mhm.
To jest chyba najwspanialszy rzeczywiście moment w życiu człowieka.
Mhm.
Taki najbardziej niewyrażalny, nie?
Mhm.
No, żadne inne doświadczenie nie da się z nim porównać. Więc ten czwarty okres to już pikuś, ale musimy pamiętać często, żeby współpracować <laughs> wtedy jeszcze jednak, prawda?
Tak, tak.
A powiedz mi, Kasia, bo jest też teraz taka no, moda, bym powiedziała, mi się tak trudno do tego ustosunkować, powiem szczerze, czyli nieodpępnienie i jakby zostawienie tego noworodka razem z tym łożyskiem.
Mhm. Mhm. Tak, tak zwany poród lotosowy.
No właśnie.
Mhm.
Coś byś powiedziała na ten temat?
Poród lotosowy, on ma ym, raczej takie korzenie ym, w, w innych kulturach, nie w naszej. Dla naszej kultury Słowianie, y, wszystkie nasze późniejsze lata to nie, to u nas jednak było odpępnienie dziecka.
Tak.
Y, A chodzi o to, że łożysko w niektórych kulturach postrzegane jest jako brat bliźniak naszego dziecka.
Mhm.
I część rodziców chce, żeby do tego rozdzielenia doszło w taki samoistny sposób, Tak samo jak tutaj odkleja nam się kikut pępowiny, tak samo odklei nam się łożysko. Nie trwa to wcale dłużej.
Mhm.
Jedynie co wymaga od nas, żeby dbać o to łożysko, tak? Musimy je zasypywać solą. Bardzo często rodzice też korzystają z ziół, żeby ładnie nam pachniało, ale przebiega nam standardowo proces mumifikacji pępowiny, tak? Czyli ona się będzie robiła tak twarda, mało podatna.
Mhm, zasuszenie.
No i tutaj musimy się nauczyć jakby nosić nasze dziecko, plus jeszcze miskę, naczynie, w której jest łożysko.
To trochę to uciążliwe. Może być.
Tak, dla niektórych rodziców bywa uciążliwe.
Jakaś korzyść z tego jest?
Tak jak mówię, to jest ten aspekt gdzieś tam duchowy, związany z kulturą.
Raczej psy... Aha.
Korzyści dla dziecka nie sądzę, żeby to jakieś miało. Tą najważniejszą korzyść to jest to, żeby nie odpępniać dziecka, nim ta pępowina nie przestanie tętnić. Żeby ta krew jak najwięcej jej dotarło do dziecka.
Tak, bo potem możemy mieć taką sytuację, że maluch będzie miał anemię, prawda?
Tak, dokładnie.
Jak jest to za szybko. Ale to jako taka ciekawostka.
Tak, tak. Są, znaczy to na pewno nie jest, nie jest taka możliwość, żeby poród lotosowy mieć w szpitalu, tak?
<laughs> Chciałam cię zaczepić.
To jest raczej zarezerwowane dla porodów domowych.
Mhm.
Nie ma tak, żeby w którymś szpitalu było to faktycznie praktykowane.